Dobra. Kupiłem pieczywko. Zobaczymy, jak to troszeczkę jest przekrzywione, tak mi się wydaje. A, no właśnie. No ale to delikatnie, powiedzmy, jest teraz chyba dobrze. Ale to... Ciekaw jestem, jak się to nagrało. Dojadę do domku i wyłączę. I się pożegnam z wami, bo bagaż będzie siadał. <clears throat> No tu dobrze jest, że tak zwane te łamane końcówki jak GoPro ma, nie? Na te śrubki, nazwijmy, z czarnymi łebkami, to możesz w poziomie, to znaczy w prawo, w lewo, do oporu o, sobie, że tak powiem, przechylać. Jest to dobra rzecz, mówiąc szczerze. No i później są uchwyty action takie na magnes jeszcze dodatkowe, że można w pionowo kamerę ustawić i będzie normalnie pracowała. A gdyby <clears throat> normalnie by było, tylko że ujęcie będzie takie, no wiecie, wodziutkie. Także jest dobra, dobre rozwiązanie. Także miłego popołudnia, w zasadzie no popołudnia i wieczorku, od północy pewnie widzicie, ale chmury idą, kurcze, czarne, tam jakieś chyba śniegowe, że tak powiem. Także wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Pozdrowienia dla wszystkich. Biało-czerwono było widać, jak ładnie na wietrze wiatr jest. No. Ile jest? pięć stopni w tej chwili, pokazuje pokładowy komputer. Także najlepszego.